Remont Książa, remont, a właściwie jego gigantyczna rozbudowa, to początek lat dwudziestych, gdzie książę Hochberg rozbudowuje zamek Książ. Tak naprawdę powstaje sto nowych pomieszczeń. Cała strona zachodnia, część północna to nowy zamek. Przepiękne miejsce, warto je zobaczyć, cały taras zachodni. Książę jeszcze gdy tę budowę zaczynał, miał pewną taką wizję. <laughs> Trzeba przyznać, że on chciał świat ratować. Myślał, że do zamku zaprosi największych przywódców tamtego świata. Cesarza Wilhelma drugiego, cara Rosji oraz cesarza Austrii. No, chciał z nimi porozmawiać, może chciał doprowadzić do tego, żeby nie doszło do wielkiego konfliktu, do pierwszej wojny światowej. Jak wiemy, nigdy do tego spotkania nie doszło, ale zamek został rozbudowany, rzeczywiście przepiękny. No i rzecz najciekawsza, tutaj wkraczamy w pewne tajemnice związane z książem. Gdzie te tajemnice? W zaginionych pomieszczeniach. Książę część budynków każe wyburzyć, a na ich miejsce powstają zupełnie nowe budynki. No i jak teraz spojrzymy na stare zdjęcia, o tak od strony południowo-zachodniej, to zobaczymy, że widać tak na parterze duże okna. Gdy popatrzymy teraz na budynek zamku, tych okien nie ma. Gdzież się one podziały? To mnie też zaczęło bardzo zastanawiać. Razem z panem Tadeuszem Słowikowskim, z grupą eksploratorów, zaczęliśmy szukać tych pomieszczeń. O, to już będzie dobrze, piętnaście lat temu, za zgodą oczywiście konserwatora zabytków, przewierciliśmy strop w, stro-, w takiej części holu trawertynowego, w części południowo-zachodniej, to jest na wysokości tarasu kasztanowcowego. No i co się okazuje? Już po dwóch metrach, dwa otwory wywierciliśmy, odnaleźliśmy jedno z tych zaginionych pomieszczeń. Ono jest zasypane takimi dużymi kamieniami. Nikt tam nie ściągał podłogi z tego miejsca, tego pomieszczenia do tej pory nie przebadano. Nie wiemy do końca, co tam się znajduje. Kolejne miejsce, też takie niezwykle ciekawe, to jest duża część drugiego poziomu piwnic od strony Oślej Drogi, czyli ta część północno-zachodnia, to jest ta nowo powstała. I co tam jest takiego ciekawego? W jednym pomieszczeniu, właśnie w tej, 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 tej części drugiego poziomu piwnic, również z panem Tadeuszem Słowikowskim, operując jego planami, jego mapami sprzed wojny. To zasada jest bardzo prosta, po prostu bierze się taką mapę sprzed wojny, na nią nakłada się całą mapę powojenną, szkic zamku i wtedy widać pustki, nieistniejące pomieszczenia. No i znaleźliśmy taką pustkę. Długo to trwało, wreszcie udało nam się, oczywiście za zgodą konserwatora zabytków, rozebrać jedną ze ścian. No i tam powstała taka pewna sensacja, bo tam w tym pomieszczeniu odkryliśmy tory kolejki wąskotorowej na odcinku kilku metrów, a w końcu tego pomieszczenia wysoki szyb, a wychodził aż do piątego, do, do piątej kondygnacji. Nie wiemy, do czego ten szyb służył, w jakim okresie został zbudowany, czy to w czasie, gdy budował to książę, do czego miały służyć te tory kolejki wąskotorowej. No niestety nie mamy dokumentów. Jest jeszcze jedno ciekawe pomieszczenie. Zaraz przy wejściu do, do drugiego poziomu piwnic, tuż przy wejściu dużej bramy od Oślej Drogi, po lewej stronie widać taką kamienną ścianę. Ale gdy popatrzymy na mapy przedwojenne, to tam widać pomieszczenie. Też nam się udało to pomieszczenie przewiercić, to ścianę, nie pomieszczenie, kamienną ścianę. Te otwory zresztą widać do dzisiaj. I co się okazuje? Pomieszczenie jest zasypane gruzem. Też nie wiemy dlaczego. Potężne pomieszczenie, prawdopodobnie w czasie tej wielkiej przebudowy, gdy prowadził ją książę, to pomieszczenie zostało zasypane gruzem. Tam jest jeszcze wiele innych miejsc do przebadania, jak choćby cały teren podziemnych korytarzy, nie tych drugowojennych. To jeszcze za czasów księcia były podziemne korytarze, jak choćby cały ciąg tuneli prowadzących od strony kotłowni, czyli to jest ponad kilometr tuneli. Jeden z tych tuneli, co ciekawe, kończy się w baszcie. Ślepy tunel kończy się w baszcie i tylko tym tunelem można wejść do tej baszty i z baszty, z okien spojrzeć na teren ogrodów. To są cały czas te tajemnice związane z przebudową, ale tą hochbergowską, tak ją nazwijmy, tą przebudową za czasów księcia Jana Henryka piętnastego. Książę tę pracę przerywa. No niestety kryzys światowy lat dwudziestych dobija gospodarkę nie tylko państwa niemieckiego państwa weimarskiego, ale również bardzo dobija całą gospodarkę księcia Jana Henryka piętnastego. Książę pozaciągał pożyczki na te wielkie budowy, przecież to nie tylko rozbudowa książa, to budowa Grand Hotelu w Szczawnie Zdroju, wtedy jest budowana palmiarnia, nasze stajnie zamkowe. Zaczyna brakować pieniędzy nie tylko już nawet na spłaty kredytów. Książę nawet w tamtym czasie przestał płacić podatki. Państwo niemieckie zaingerowało, tam jest ustanowiony zarząd komisaryczny. Ten zarząd też się przenosi na całe dobra, które znajdowały się w Pszczynie, a Pszczyna w tamtym okresie była już w granicach państwa polskiego. Państwo polskie ustanawia podobny zarząd komisaryczny. No niestety prace zostały przerwane. Efektem tych przerwanych prac jest duża sala balowa, największe pomieszczenie w zamku. Też jest zagadkowe, bo to pomieszczenie jest obniżone o ponad dwa i pół metra. Ja tam byłem na tym górnym stropie, to jest Potężna betonowa płyta podwieszona na linach, a nad nią, nad tym stropem podwieszonym jest sklepienie jeszcze z czasów Hochbergu. Przepiękna rzecz. Tam są modrzewiowe belki ze zdobieniami, ze złoconymi zdobieniami i w tym, do tego wszystkiego miały być przyczepione obrazy. Nawet wiemy, jakie to miały być obrazy siedemnastowiecznego malarza włoskiego Giovanniego Pinottiego. Tego Hochberg nie zrobił, a Niemcy, naziści, tu już mówimy o okresie przebudowy wojennej, tę salę zupełnie przebudowali, podwiesili ten strop i zmienili wnętrze tej sali. Ale ta sala, duża sala balowa jest też związana z tymi tajemnicami związanymi jeszcze z przebudową prowadzoną przez księcia Hochberga.